Na bramę z dużej odległości. O właśnie. I to przynosi, który stał najbliżej bramki. A proszę, indywidualnie. No i jeszcze jedna zielony! Można! <laughs> Można! Nawet przypadkowo koniec!
No, mamy drugą edycję naszego turnieju Dzikie Granie. Udało nam się po raz drugi powtórzyć wydarzenie. Celem naszym od zeszłego roku jest, aby to wydarzenie było cykliczne. Fajnie, bo w tym roku mamy już drużyny, które przejeżdżają po 100-150 km, żeby zagrać w naszej imprezie. A to, co jest takim dla nas też wyjątkowym wyróżnieniem, to to, że na przykład z Wielkopolski przyjechał sędzia, zgłosił się do nas sam osobiście, ponieważ chciałby sędziować mecze na naszej imprezie i specjalnie przyjechał z Wielkopolski.
Mamy rozgrywki tutaj na 8 boiskach w różnych kategoriach wiekowych, od najmłodszych dzieciaczków do rocznika 2011. Każdy rocznik gra w swojej kategorii wiekowej. Tylko najstarszy rocznik 2011 gra o puchar i o miejsca, pozostałe roczniki grają dla zabawy. Dla nas tu liczy się przede wszystkim zabawa, żeby dzieci w sportowej rywalizacji mogły spędzić dzisiejszy dzień
Konwencja jest 3x3 i tak jak Mariusz już wspomniał, naszą intencją i całą rozgrywką jest to, aby aktywować te dzieci, które na co dzień nie grają w żadnych klubach, które siedzą w domach, spędzają czas przy komputerach, przed telefonami. My chcieliśmy stworzyć taką imprezę, na której te dzieci mogą zagrać, będąc niezrzeszonym w klubie, mając kolegę z podwórka, kolegę z ławki szkolnej, kolegę ze szkoły tańca, przyprowadzić 3-4 osoby i zagrać w naszym turnieju, gdzie każdy wygrywa, może coś zjeść fajnego, może się wyedukować, bo mamy też stoiska edukacyjne, była policja, lasy państwowe, Ekomyśl, gdzie edukujemy dzieci pod segregacją śmieci. Mamy dużą grupę GZ, gdzie są różnego rodzaju eksperymenty z fizyki, no niesamowite rzeczy się dzieją. Stworzyliśmy takie miasteczko, w którym można zjeść, zabawić się, odpocząć i czegoś się nauczyć.
i czegoś się nauczyć.
Kosztuje nas to dużo czasu, pieniędzy, poświęcenia, zaangażowania, ale w tym roku chcielibyśmy od razu podziękować bardzo rodzicom, bo rodzice w tym roku się bardzo mocno włączyli i tak jak w zeszłym roku rozkładaliśmy wczorajszej nocy 6-7 godzin, tak wczoraj ogarnęliśmy się w 4 godziny z rozłożeniem całej imprezy, plus nocleg nasz z Mariuszem tu na miejscu, żeby pilnować dobytku.
Czasu, pieniędzy. Pogoda troszkę by mogła być lepsza, ale ogólnie jak najbardziej. Dzieci uśmiechnięte, rodzice kibicują, nic na chwilę obecną jeszcze złego się nie wydarzyło, żadnej kontuzji nie było, także oby było tak do końca. W przyszłym roku planujemy kolejną Na pewno to będzie impreza w czerwcu. Prawdopodobnie, jak się uda, będzie to jeszcze większa, możliwe, że będzie więcej boisk. Mamy ku temu możliwości, zmieścimy jeszcze kilka boisk. Także planujemy już następny rok, ale jak to będzie wyglądało?
Szczegóły już niedługo, po imprezie.
Tak.